Dzień dobry. Witamy w Ulan Majorat, gdzie od ponad roku reprezentujemy firmę Fricke, autoryzowanego dealera marki John Deere w północnej Lubelszczyźnie. Dzisiaj niecodzienne wydanie dla niecodziennego klienta. Ta oto piękna maszyna, czyli John Deere osiem R X czterysta dziesięć w topowej możliwej wersji trafi do naszego kluczowego klienta na Lubelszczyźnie. John Deere osiem R X to przede wszystkim cztery gąsienice. Co daje nam taka technologia? Cztery gąsienice to aż o sto czterdzieści procent większa powierzchnia styku gąsienicy z podłożem niżeli w tradycyjnym ciągniku kołowym. Takie rozwiązanie gwarantuje nam idealne przeniesienie mocy na podłoże przy równoległym minimalnym ugniataniu samej gleby. Jest to pewnego rodzaju bezpieczeństwo, które gwarantuje nam możliwość wykonywania różnych zabiegów agrotechnicznych w polu, niezależnie od warunków pogodowych. Węższa gąsienica z przodu przy równolegle szerszej gąsienicy z tyłu daje nam korzyść niesamowitej zwrotności samego ciągnika. Wnętrze ciągnika stworzone z myślą o jego użytkowniku. Ciągnik stworzony, żeby pracować nim dziesięć, piętnaście, a może i dwadzieścia godzin dziennie. Skórzana tapicerka, fotel podgrzewany i wentylowany z opcją masażu, duża lodówka pomieści jedzenie i picie dla operatora na cały dzień, multimedialne dotykowe radio z bardzo dobrym nagłośnieniem.